Przywitać na dzisiejszej sesji pana wójta gminy Magnuszew oraz przedstawicieli mieszkańców i stowarzyszenia walczącego o zablokowanie, nie wiem jak to nazwać, czy może linii wysokiego napięcia, wysokich częstotliwości, tak to się nazywa. Ja myślę, że
czterysta kilowoltów wysokiego napięcia.
wysokiego napięcia, tak to pan powiedział.
Razy dwa.
Razy dwa jeszcze, nie?
Ja mam taką propozycję, że najpierw załatwimy sprawy tutaj nasze, dobrze?
Mamy jedno. A podwójnie tam jest, tak?
I jak zakończymy, to udzielę Państwu głosu, dobrze? Proszę się niecierpliwości.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję Panie Przewodniczący i bardzo serdecznie za udzielenie i możliwość wypowiedzenia się w imieniu mieszkańców gminy Magnuszew. Proszę Państwa, sprawa jest bardzo poważna dla naszej gminy, ponieważ zostaliśmy zaskoczeni projektem tak zwanym poselskim, który wpłynął do, do, do Sejmu i był procedowany na komisji sejmowej w dniu dziewiątego lutego. Było pierwsze czytanie, a dotyczy modernizacji, rozbudowy, budowy, bo różne były jak gdyby słowa używane, linii istniejącej Kozienice-Miłosna. To jest zupełnie inna rzecz jak Kozienice-Ołtarzew. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że budowana jest nowy blok w elektrowni Kozienice i zdajemy sobie również sprawę, że ten prąd musi popłynąć i my chcemy rozmawiać i wiemy, że są też u nas takie tereny, które przedstawimy alternatywnie, chcielibyśmy przedstawić, które moż-, mo-, możliwe są do wykorzystania. Natomiast budowanie linii w istniejącym pasie, który jest Kozienice-Miłosna, przebiega przez trzynaście naszych miejscowości. Rozjeżdża tą gminę totalnie, bo wprowadzenie nowych rozwiązań, rzekomo poprawiających jakość życia, gdzie wszyscy się burzą, tak jak przy budowie linii Kozienice-Ołtarzew, na terenach, które były przewidziane, a ma być podobno, bo zostało to podjęte dwudziestego drugiego, że Kozienice-Ołtarzew przejdzie przez Głowaczów, Stromiec i będzie obiegała, akurat omija naszą gminę, a nas spotkała po prostu ta przykrość, że nikt nie chce z nami rozmawiać. My musimy się wszystkiego, proszę Państwa, domyślać się i w cudzysłowie czytać. Również do powiatu, tu do pana starosty, wpłynęło pismo pana wojewody na temat zmiany w zagospodarowaniu przestrzennego planu województwa mazowieckiego. W szczególności, proszę Państwa, dotyczy to obiektów liniowych. Tak to się sprytnie ujmuje. Dotyczy to obiektów liniowych, czyli linii wysokich napięć oraz dróg, które będą budowane na całym terenie województwa mazowieckiego.
Polskie Sieci Energetyczne, nie posiadając jeszcze planów, bo rozmawialiśmy wstępnie yy, i stowarzyszenie, które zostało za, zawiązane i pani Danuta Jola Kawecka, która jest przewodniczącą yy, te, tego stowarzyszenia Stop czterysta K V dla gminy Magnuszew, pragniemy tym zwrócić uwagę po, na, dla posłów i rządzących, że należy ze społeczeństwem rozmawiać, nie pozostawiać nas samych, ponieważ Sejm w piątek, proszę Państwa, przy, najpierw wysłuchał sprawozdania z komisji, na której było pierwsze czytanie, następnie w piątek przyjął ustawę, specustawę mówiącą o budowie linii Kozienice-Miłosna. Nie wiemy, na jakich zasadach i jak to ma wyglądać. My chcemy rozmawiać, tylko nikt nie potrafi nam wytłumaczyć, na, na jakiej zasadzie będzie to wyglądało. I to jest po prostu, proszę Państwa, żenujące. Dlatego ja pozwolę sobie, to tak tytułem wstępu, ponieważ Rada Gminy zebrała się w trybie nadzwyczajnym, przyjęła uchwałę, którą wyrażamy swój zdecydowany sprzeciw takiemu, a nie innemu działaniu i chcemy, żeby, jeżeli się decyduje o nas, to żebyśmy byli my również jako gmina i mieszkańcy powiadomieni, co nas czeka i jaka forma ma być przyjęta przy tej modernizacji, przebudowy czy też rozbudowy. Bo jest jeden totalny chaos, jeżeli chodzi o informacje. Tej informacji właściwej nie ma. Z racji tego, że jesteśmy jedną wielką rodziną, jeżeli chodzi o gminy i powiat, to chcielibyśmy, żeby Państwo również y, wysłuchali te, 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 tych naszych y, tematów, które nas dotyczą i jednocześnie pochylili się i nam po prostu też y, pomogli, bo przy wspólnym działaniu możemy naprawdę dużo. Dlatego my podjęliśmy zasadę taką, że mówię, chcemy rozmawiać, ale jeżeli nie będzie tej rozmowy, będziemy protestować do skutku. W niedzielę również zapowia- zapowiada stowarzyszenie wyjście na, na ulicę, żeby ktoś zaczął z nami w końcu rozmawiać. Od godziny piętnastej do godziny osiemnastej, tak wpłynęło dzisiaj do mnie pismo, skrzyżowanie w Magnuszewie znów zostanie zablokowane przez mieszkańców. I tak cyklicznie, aż łaskawie ktoś z nami zacznie rozmawiać. Bo na dzień dzisiejszy, jeżeli prosiłem Polskiej Sieci Energetycznej, że chciałem być dwudziestego drugiego na spotkaniu, dostałem odmowną odpowiedź, bo powiedziano, że to mnie nie dotyczy. Bo było procedowane Kozienice Ołtarzew. Nas tam nie ma. Ale my jesteśmy na linii Kozienice-Miłosna.
Proszę Państwa, wobec tego zwracam się z uprzejmą prośbą do Rady Powiatu Kozienickiego o udzielenie zdecydowanego poparcia gminie Magnuszew w sprawie protestu przeciwko planowanej budowie linii elektroenergetycznej najwyższych napięć czterysta kilowoltów relacji Kozienice-Miłosna. Po otrzymaniu dnia drugiego lutego dwa tysiące siedemnastego roku informacji Marszałka Województwa Mazowieckiego o podjęciu przez Sejmik Województwa uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzania zmiany planu zagospodarowania przestrzennego województwa mazowieckiego w części dotyczącej budowy linii czterysta kilowoltów, Rada Gminy Magnuszew uchwałą numer siedem z dnia dziewiątego lutego bieżącego roku Rada wyraziła swoje negatywne stanowisko w sprawie planów inwestycyjnych dotyczących modernizacji linii elektroenergetycznej najwyższych napięć czterysta kilowoltów i uchwałę przedstawiam przewodniczącemu w załączeniu. W ślad za decyzją Rady Gminy mieszkańcy postanowili o założeniu stowarzyszenia, które będzie reprezentowało interesy w tym zakresie. Opowiadając się na przeciwko niejasnym planom inwestycyjnym i braku dialogu między stronami, to jest mieszkańcami i polskimi sieciami energetycznymi, stowarzyszenie prowadzi akcję protestacyjną, w ramach której odbywają się między innymi zgromadzenia na drodze numer siedemdziesiąt dziewięć w Magnuszewie. Pragnę wyjaśnić i jednocześnie podkreślić, że przeprowadzona w trybie ekspresowym procedura przyjęcia inwestycji w ramach tak zwanej specustawy przesyłowej jest pogwałceniem podstawowych praw konstytucyjnych mieszkańców gminy. Nie zgadzamy się na to, aby sprawy dotyczące całej wspólnoty samorządowej, nie, nie pozostające bez wpływu na zdrowie i byt mieszkańców, rozstrzygane były bez naszego udziału. Inwestycja miałaby przebiegać przez trzynaście miejscowości, tereny zurbanizowane, domostwa, zakłady przetwórstwa owoców i warzyw i tereny przeznaczone pod budownictwo mieszkaniowe. Nie możemy pozwolić na realizację tak poważnej inwestycji bez konsul-, konsultacji społecznych. Jesteśmy w tym zakresie zdeterminowani. W sytuacji braku rozmów z P S E przeprowadzimy konsultacje w trybie oddolnym poprzez referendum lokalne, którego wynik w państwie prawa powinien być wiążący. Proszę o poparcie stanowiska gminy Magnuszew. Panie Przewodniczący, chciałbym złożyć Proszę Państwa, to są rzeczy, które chcemy po raz, jeżeli chodzi o referendum lokalne, tego jeszcze w Polsce nie było. Nikt jeszcze i społeczeństwa lokalne nie wypowiadały się w tej sprawie. My nie chcemy blokować elektrowni, chcemy, żeby elektrownia się rozwijała, ale też chciałbym, żeby nasza gmina również się rozwijała. W symbiozie razem. My posiadamy alternatywne rozwiązania, tylko chcemy rozmawiać. Natomiast niestety nikt z nami na dzień dzisiejszy nie chce rozmawiać. Czekamy na pismo z Polskich Sieci Energetycznych i Inwestycje i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zdajemy sobie sprawę, że przyjęcie przez Sejm tej piątkowej specustawy praktycznie pozbawia nas jakichkolwiek możliwości, ponieważ gmina tylko i wyłącznie wyraża i mieszkańcy naszą opinię, negatywny głos, który pan wojewoda czy przyjmie, czy też nie, ale jak sądzimy, tak to szybko się odbywa, że pan wojewoda najprawdopodobniej podpisze specustawę i będzie realizowana ta inwestycja. Tylko jakim kosztem? Kosztem gminy Magnuszew i naszych mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że to, to pismo przekażemy tutaj naszych służb prawnych, jakie my mamy możliwości. Nasza rada liczy dziewiętnaście osób, więc każdy pewnie ma będzie swoje zdanie.
Dobrze.
Jaka forma ewentualnej pomocy, to myślę, że, że po prostu musimy się zastanowić.
Ale panie przewodniczący, czy można mieć pytanie, bo, bo, bo z tego, co tu wójt przekazał, to wydaje mi się dwie rzeczy.
Bardzo proszę, bardzo.
Po pierwsze, to o planie zagospodarowania decyduje Sejmik Wojewódzki. A więc wydaje mi się, że pierwsza rzecz, która powinna być tu zrobiona, to, to przy planie, przy planowaniu tego planu to powinno być z sejmikiem jakieś porozumienie, żeby odpowiedni przebieg tej linii za, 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 zaplanować. To jest pierwsza rzecz. I wydaje mi się, że tu nie wojewoda będzie decydował, tylko jeżeli będzie specustawa przez Sejm, to, to raczej
Już jest. Ale ona już jest.
Już jest.
no już jest. No to, to będzie decydował raczej wyżej będzie. Rada
Wojewoda.
Ale wojewoda gospodarz znowu
Ministrów albo ten.
Nie, wojewoda.
terenu i też ma prawo.
No to myślę, że to nie, to chyba by, by wojewódzkie, a, a wojewoda to trochę przy mały, no to, to nie wiem.
Musimy się troszeczkę zastanowić, bo z tego co pan wójt mówi...
No, ja nie, nie, ja nie mówię, żeby zrozumieć, tylko ja uważam, że także takie wystąpienie powinno być do sejmiku, jeżeli chodzi o, o, o sam plan zagospodarowania, tworzenia samego planu zagospodarowania jest istotne.
Ja mam takie pytanie, czy bo jak, jak pan, panie wójcie,
Bo, bo na pewno linii nikt nie zatrzyma energii tego. Natomiast chodzi o to, żeby ta linia jak najmniej kolidowała z życzeniami mieszkańców i o to nam chodzi.
Ja nie, jeżeli można, ja wyrażę.
I takie poparcie to zawsze każdy może dać.
Dobrze, to Bardzo proszę, panie wójcie, o
Ja chciałbym jeszcze tutaj panu radnemu w uzupełnieniu i, i dla państwa przekazać taką informację. Jeżeli chodzi o plan zagospodarowania przestrzennego, w tym przypadku tej linii Kozienice Miłosna nie dotyczy. Dlaczego nie dotyczy? Ponieważ ta linia jest już wybudowana. Ona przebiega przez teren naszej gminy. Proszę Państwa, ta linia działa i ma moc czterysta kilowoltów. Tylko jeżeli mówimy o sieci, początkowo
Chodzi o modernizację, tak?
Budowie.
zaczęły mówić o modernizacji. Proszę Państwa, modernizacja to ja rozumiem, że wymienia się przewody te elektryczne i tyle. Maluje się słupy i tak dalej. Natomiast w specustawie jest jasny zapis.
Budowa.
Budowa to jest zupełnie inne znaczenie słów. Modernizacja a budowa to jest zupełnie co innego. Budowa polega na tym, że te słupy, które są na dzień dzisiejszy trzydzieści jeden metrów wysokości, zostaną zastąpione słupami, które mają sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery metry wysokości. Teraz jest linia czterysta kilowoltów, będzie dwa razy czterysta kilowoltów. Będzie sześć takich drutów ułożonych. Dodatkowo na tym, jakie jest oddziaływanie pola, pola elektromagnetycznego, nie wiemy. Zdajemy sobie sprawę, że w opracowanej opinii
Sami jak jest.
Ale to jest koło domów.
na oddziaływanie na środowisko będą takie założenia przyjęte, które będą nie, nie szkodziły człowiekowi. Natomiast jeżeli wskazaliśmy, że w pasie nadwiślańskim, żeby budować taką linię, to szkodzi podobno Naturze dwa tysiące.
Jakiejś żabce, żabka albo robaczek.
Wobec tego, proszę Państwa, pytam się, czy my jako ludzie jesteśmy
Mniej warci jak żabki.
i mniej warci niż, niż te żabki, czy jakieś tam chrząszcze, które są w naturze? No nie. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o informacje, do których żeśmy się zwrócili w naszej uchwale i od tego momentu nie mamy żadnej odpowiedzi, a pisma żeśmy skierowali do ministra energii, pełnomocnika rządu do spraw infrastruktury energetycznej, do przewodniczącego Sejmowej Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa, który notabene złożył wniosek poselski, nie rządowy, proszę Państwa, poselski, to posłowie na, na wniosek czyjś po prostu przyjęli i przeczytali pierwszy ten.
Bo rządowy wymaga ekspertyz, a poselski
Prezydium złożyliśmy również do,
Dokładnie, dokładnie.
proszę Państwa, złożyliśmy również to pismo do Prezydium Sejmiku Województwa Mazowieckiego, do Zarządu Województwa Mazowieckiego, do Zarządu Polskich Sieci Energe-, Energoelektrycznych S A, do dyrektora Mazowieckiego Biura Planowania Regionalnego w Warszawie oraz do wojewody mazowieckiego.
o to właśnie o to mi chodziło.
Bez odpowiedzi.
Gdzie jeszcze?
No dobra.
Proszę.
Bardzo proszę panią, panią przewodniczącą Stowarzyszenia Stop dwa K V.
A do ministra energetyki oczywiście.
Też tam proszę.
Dzień dobry Państwu, Panie Przewodniczący, Szanowni Radni. Moje nazwisko Dan- Kawecka Danuta, jestem szefem stowarzyszenia, które się zawiązało w Magnuszewie, sto czterysta K V dla gminy Magnuszew. Ja tylko chciałam dodać w uzupełnieniu tego, co powiedział Pan Wójt, że ta linia obecna, czterysta, z jednymi tylko kablami, biegnie co po niektórych domów w granicach dwadzieścia trzydzieści metrów od domów. Jeżeli oni w tej chwili mają plan zbudowania nowej linii, czy to będzie w starym torze, czy to puszczą w nowym torze, obok tej, rozbierając tamtą, jeszcze bardziej będą się przybliżać do budynków mieszkalnych. Bo do budynków gospodarczych to ona ma jeszcze mniej. Nie wiem, czy ktoś nie przemyślał takiego planu, czy nie byli na miejscu, czy w ogóle nie wiedzieli, co robią. Bo w odległości stu metrów teraz były wydawane pozwolenia na budowę. Tam się postawili młodzi ludzie, którzy chcą tam mieszkać, mają dzieci i w tej chwili to, co chcą zrobić, po prostu chyba rozwali zupełnie system naszej gminy. Dlatego dajemy im alternatywę. Chcemy im wskazać miejsce, gdzie mogą to zrobić. Ale ch- chyba im się tak bardzo spieszy, że się zapomnieli, że gdzieś po drodze jeszcze są ludzie. Dlatego tak bardzo prosimy, żeby ktoś zaczął nas wspierać, bo chyba sami jako taka niewielka gmina sobie nie poradzimy. Stąd ten ukłon w Państwa stronę i naprawdę serdecznie liczymy na to, że jakiś gest poparcia od Państwa jednak otrzymamy.
Ja myślę, że, że postaram się, bo myślę, że za powiedzmy rok, dwa będziemy mieć ten problem sam z Głowaczowem. Nie wiemy, jak to będzie, którędy będą szły te linie.
Ale panie przewodniczący, ja myślę, że trzeba przygotować stanowisko i, i, i poparcie dla, dla tej grupy nie ma problemu.
Ja myślę, że jak najszybciej.
I myślę, że upoważnić zarząd, żeby odpowiednie przez Radę do przyjęcia stanowiska w imieniu Rady i koniec.
No ja myślę, że tego, że skierujemy do komisji, komisja zaakceptuje i myślę, że jak najszybciej nam się to uda.
Tak, bo czas nam się bardzo
Najszybciej.
No właśnie.
kurczy.
Ja myślę, że to może.
Także, że nie czekajmy na drugą sesję, tylko po prostu upoważnić do, do, do poparcia i, i
Słowa to nadzwyczajne, nie ma problemu.
Tym bardziej, że mają wskazane miejsce, prawda?
w imieniu Rady Powiatu.
Schylił głowę i nie odpowiedział na nasze pytanie.
Oczywiście teraz.
Minut przerwy.
Nie.
To zobaczymy, no tak wstępnie.
Panie Przewodniczący, to chyba ułożyć ładnie, to dwadzieścia minut nie wystarczy. Ja uważam, że przegłosować, że my popieramy, ale stanowisko w imieniu przygotuje zarząd.
Tak, popieramy. Tak.
No. No.
Przecież nie będziemy dopisywać tego, prawda?
Nie, nie, nie o to chodzi, ale to dwadzieścia minut to jest za mało, żeby dobrze doprecyzować.
Głosowanie zrobić. Takie.
A, a to musi ktoś siąść, polonista ładnie przygotować.
Jutro potrzebuję zmienić.
Tak.
W takim razie bardzo proszę, kto z Państwa radnych
Zmieńmy
No, ale my przegłosujmy, że popieramy i już.
jest za... Yy, tak, właśnie przegłosować.
No.
Kto z Państwa radnych jest za upoważnieniem zarządu do podjęcia stanowiska i udzielenia zdecydowanego poparcia gminie Magnuszew w sprawie protestu przeciwko planowanej budowie linii elektroenergetycznej najwyższych napięć czterysta kilowoltów relacji Kozienice-Miłosne? Bardzo proszę o podniesienie ręki.
Ale stanowiska Rady Powiatu, nie samego zarządu.
Rady, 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 bo zarządu jest
Rady.
No.
Kto jest przeciwny? Nie widzę, kto się wstrzymał.
Tym bardziej, że mają wskazane miejsce, to przecież mogą
podpisze to stanowisko.
Ja to podpiszę, to
zrobić ją
Tak, stanowisko
stanowisko Rady. Rada takie podniosła
Tak jest.
mamy, mamy stanowisko.
i przekażemy na ręce pana wójta.
i, i do, dopisać jeszcze, że tam wskazane miejsce tam, że było, że...
I
że...
To wszystko będzie.
Bardzo dziękuję w imieniu mieszkańców wszystkim Państwu radnym za przyjęcie takiego stanowiska.
I ja również.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Jak załatwicie, będzie dziękować.
Tutaj poinformowanie, bo może, może nie wszyscy wiedzieli.
No ale to
Ale nam jest potrzebne poparcie.
Ja nam
Sami nie damy rady.
Także bardzo proszę pamiętać o tym, że w najbliższą niedzielę będzie również
ciężka sprawa, daj Pan Boże, ale... Wam, nam, tak, tak, tak.
Bo tu dzieje, no nie?
Tak.
Tak.